Już mogę? Tak. A więc tak, drodzy kibice, drodzy obserwujący strefę siatkówki, życzę wam pięknego nowego roku, owocnego, pełnego szacunku do siebie, miłości i wszystkiego, co najlepsze, spełnienia wszystkich marzeń. Mam nadzieję, że jeśli w tym się nie udało, to w przyszłym to będzie wasz rok i po prostu spełnicie wszystkie swoje marzenia. <laughs> Dzięki bardzo.
Ja bym <laughs> chciałbym kontynuować od tego, co powiedziałeś. W zeszłym roku nie udało ci się, a w tym jesteś na ustach. Zacznę troszkę od końca. Powiedziałeś, że chcesz się pokazać ze świetnej strony w Plus Lidze. No i eksperci się też nad tobą rozpływają. To nie tak, że ja ci słodzę, tylko na pewno też słyszysz, co do ciebie dociera. Pokazujesz to, na co cię stać.
Dziękuję bardzo. Muszę tutaj uważać na słowa, bo są ciekawe nagłówki u ciebie, nie chcę popłynąć. Nie no, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Słyszę, widzę, że doceniają, bardzo się z tego cieszę. Nie popadam w samozachwyt, bo cały czas muszę robić swoją robotę, cały czas muszę się pokazywać z dobrej strony, kontynuować swoją dobrą grę i dobrą grę naszej drużyny, bo tutaj wynik drużynowy jest najważniejszy. To, że ja się będę prezentował dobrze, mam nadzieję, że będzie szło w parze z tym, że po prostu będziemy wygrywać kolejne spotkania i cieszyć się ze zwycięstw ligowych, a może i Pucharu Polski. <laughs>
Daniel, chciałem cię zapytać jeszcze, powiedziałeś przed świętami, że nie sprawiliście sobie prezentu na święta, ale po świętach. Aż tak spieszyło wam się dzisiaj na tego nadciągającego Sylwestra?
Wiesz co, nie, myślę, że chcieliśmy sobie odbić to, czego nie odbiliśmy sobie przed świętami. Tak jak powiedziałem, zrobić ten prezent spóźniony, świąteczny. Myślę, że zrobiliśmy to, wszyscy są na pewno zadowoleni z wyniku, bo to jest szybkie 3-0. Na Sylwestra się nie spieszymy, bo myślę, że każdy ma w głowie, że musimy dalej pracować, dalej ciężko pracować, bo już 3 stycznia gramy u siebie z Nysą i każdy ma świadomość tego, że to jest nasze życie. Siatkówka jest spełnieniem naszych marzeń i każdy musi dawać siebie wszystko i nie popadać tutaj w noc sylwestrową.
Chciałbym cię zapytać jeszcze odnośnie Plus Ligi. Połowa za tobą tego pierwszego debiutanckiego sezonu. Jakie są twoje wrażenia? Czy może coś cię konkretnie zaskoczyło na tle chociażby pierwszej ligi albo w całokształcie?
Wiesz co, no myślę, że wszystkie tutaj systemy, które gramy w naszym klubie i które grają przeciwnicy, na pewno ciężej się tutaj gra. Większa pomoc pozycji drugiej, pozycji 2 i pozycji 4, ciężej jest skończyć atak. Myślę, że duża jest, największa myślę, przepaść jest na zagrywce, aczkolwiek pierwsza liga u nas jest bardzo mocna i myślę, że tutaj zespół z pierwszej ligi również mógłby niektóre zespoły z Plus Ligi że tak powiem, uczknąć i wygrać z nimi. Także tutaj, jeśli chodzi o samą stricte siatkówkę, czasem może zdecydować dyspozycja dnia, czasem może zdecydować lepszy, gorszy dzień, inne nastawienie, inna motywacja, teren, więc tak naprawdę tutaj wszystkie te zespoły są na pewno bardzo mocne, jak i w pierwszej lidze, tak i w Plus Lidze.
Odnośnie skończenia ataku. Pierwszy set 6-6 i teoretycznie 7-5. Obity blok, twój, twoje ręce, twoje palce, przepraszam. Na powtórce tutaj na challenge'u wyglądało, że to było wyraźne. Ty się nie przyznajesz z premedytacją, czy rzeczywiście nie poczułeś, ale tak szczerze.
Tak szczerze, ale nie będzie nagłówku, <laughs> że Daniel Popiela się nie przyznał. Nie, wiesz co, no czułem, że dotknąłem tą piłkę, ale jeśli mam być szczery, dużo jest takich sytuacji, gdzie dotykasz piłkę, a challenge tego nie widzi. Ty grasz, żeby wygrać. Ja rozumiem, tutaj też powinno się być szczerym, ale no taki jest sport, trzeba być trochę też przebiegłym. Wiesz co, w większości momentów ja się przyznaję do tego, że dotknąłem, aczkolwiek to nie było bardzo wyraźne. Ja dotknąłem, ja wiedziałem, aczkolwiek czekałem na challenge, co pokaże challenge. Challenge pokazał dobrze, więc co miałem zrobić? <laughs>
Czy ta misterna piłka przechodząca w meczu z Zaksą siedziała ci przez pewien moment w głowie?
Ale pamięta, ale wypomina. <laughs> Zresztą nie no, tutaj ja myślę, że nie popełniłem błędu. Ja tutaj zaatakowałem tą piłkę, myślę, że z dobrą mocą, po kierunku do jedynki. Shoji świetnie wyszedł na swoją pozycję, podbił mnie do góry i ja nic nie mogłem z tego zrobić, także nie siedziało mi to w głowie, bo myślę, że jeszcze nie jedna taka piłka w moim życiu będzie, której nie skończę lub którą skończę, także tutaj nie ma co myśleć o przeszłości, no bo tak naprawdę musisz się skupić na tym, co jest teraz. Tak naprawdę ani nie możesz biegać do przodu, ani do tyłu, no bo sport jest taki, że po prostu to cię zdemotywuje. Nie możesz o tym myśleć, nie możesz patrzeć w przeszłość. Musisz patrzeć cały czas na to, co jest teraz, na to, żeby coś zrobić dobrze w danym momencie. Więc na pewno to mi nie siedziało w głowie. Po meczu pomyślałem sobie, idealnie się ustawił, nic nie mogłem zrobić. Brawo, Erik. I to wszystko.
Te ostatnie mecze to chyba był taki troszkę pokaz, że macie troszkę podcięte skrzydła, tym, że nie ma z wami Queena mimo wszystko?
Wiesz co, podcięte skrzydła może nie, no nasza gra się zmieniła, bo myślę, że rozgrywający jest głową zespołu, także na pewno gra się zmienia z każdym rozgrywającym. Inaczej gramy z Łukaszem, inaczej gramy z Tomkiem, inaczej gramy z Queenem. Aczkolwiek nie mogę powiedzieć, że podcięła skrzydła, bo chłopacy są świetni. Tomek jest świetny, Łukasz jest świetny i co pokazaliśmy dzisiaj wygrywając, co pokazywaliśmy wygrywając z takimi zespołami jak no, na przykład Bełchatów, gdzie bardzo ważny mecz zagraliśmy i wygraliśmy, więc tutaj nie ma wielkiej przepaści, nie ma czegoś nieprawdopodobnego. Gramy dobrze i z każdym musimy grać dobrze, także
Chciałem cię jeszcze zapytać o Łukasza Żygadło, czy wy potrzebowaliście właśnie takich, chyba na pewno to jest odpowiedź oczywista, takiego okresu 3-4 tygodni, żeby sobie zgrać się z nimi, ten mecz może to pokazał, że już jest w miarę okej, czy jednak potrzeba poczekać jeszcze na mecze z trochę mocniejszymi teoretycznie drużynami?
Kok, idź stąd. <laughs> Wiesz co, no powiem ci tak, no myślę, że Łukasz świetnie sobie poradził, świetnie się pokazał. Przez co wygraliśmy to spotkanie. Myślę, że też dał nam dużo. Wszedł do zespołu tak naprawdę, można powiedzieć, przysłowiowo z buta. Oczywiście, że potrzebowaliśmy czasu na to, żeby się z nim zgrać. To jest logiczne, jeśli przychodzi ktoś nowy, tak samo okres przygotowawczy, pracujesz z kimś na nowo i musisz poczuć się z danym rozgrywającym, więc myślę, że to nie jest nic nowego, ale myślę, że no przepracowaliśmy to bardzo dobrze i dlatego też zwyciężyliśmy w tym spotkaniu.